Okej, Bitcoin dziewiętnaście tysięcy czterysta dwadzieścia. Kryptonewsy. Co mówi prezes F E D o anonimowości C B D C? Chiny testują C B D C w płatnościach transgranicznych i kiedy Hongkong wprowadzi swoje własne C B D C oraz czy współpraca Chainlink i SWIFT przyniesie wzrosty dla tokenu Link i czy zamrażanie środków użytkowników kryptowalut może spowodować odpływ kapitału z tokenu B N B, a także na jakie ekosystemy skaluje się U S D C i czy wypowiedź przewodniczącego C F T C wpłynie na cenę Bitcoina w najbliższym czasie oraz czy Solana prześcignie wolniejsze ekosystemy oraz jakie są predykcje ceny Bitcoina według analityków twitterowych oraz jak można jeszcze skutecznie analizować wskaźniki danych on-chain, jak to przeanalizowaliśmy wczoraj, że byliśmy w stanie wejść w rynek w bardzo dobrym, korzystnym poziomie i obstawić wzrosty oraz, e, listingi kryptowalut. Słuchajcie, bardzo duże wzrosty w ciągu ostatnich kilku dni, plus trzydzieści siedem procent, dziewiętnaście procent, dwanaście procent w bardzo krótkim czasie. O ile wzrosły te tokeny, o których były informacje na maxdata app Tier trzy, o tym będziemy mówić. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, ale nie z tego względu, że tutaj się jakoś zabezpieczam prawnie, ale pamiętajcie, zanim zaczniemy, ten rynek się bardzo dynamicznie zmienia i dlatego właśnie tutaj należy go analizować na bieżąco i samodzielnie. I jeszcze zanim zaczniemy, przypomnę, jeżeli korzystacie z narzędzi Maximus, jesteście użytkownikami Lifetime Tier trzy, to jest dla Was propozycja współpracy. E, możecie prowadzić regularne live streamy dla użytkowników na kanałach na Telegramie oraz dodatkowo wyjeżdżać na międzynarodowe konferencje z zespołem Maximusa. Także zaczynamy już od newsów ze świata kryptowalut po to, żeby wiedzieć, w którym kierunku ten rynek może w najbliższym czasie się udać. Bitcoin na ten moment, y, po tych wzrostach kosztuje dziewiętnaście tysięcy czterysta dwanaście. Będziemy analizować te newsy teraz z agregatora newsów maxdata app. Ok, i teraz przechodzimy już do wypowiedzi Jeroma Powella, który wypowiedział się, że C B D C amerykańskie nie będzie anonimowe. Tu jest ta wypowiedź.
Identity verified. So it would not be anonymous. It would not be an anonymous bearer instrument. And fourth is transferable or interoperable. So, so we, we would be looking to.
Okej. Czyli wypowiedź wygląda tak. C B D C amerykańskie nie będzie anonimowe. To jest już oficjalna wypowiedź. I teraz pytanie, w którym kierunku w związku z tym może reagować na takie wypowiedzi Bitcoin, czyli kryptowaluta, która może dawać poczucie chociaż może nie tyle anonimowości, co wolności. Następnie Chiny C B D C zakończyły czterdziestodniowy okres testowy wykorzystania walut cyfrowych, czyli C B D C, do rozliczania transakcji z Hongkongiem, Tajlandią i Emiratami Arabskimi. W okresie próbnym obsłużono ponad sto sześćdziesiąt płatności transgranicznych i walutowych na łączną kwotę powyżej stu sześćdziesięciu milionów juanów. Kolejna informacja, Hongkong C B D C, mianowicie Urząd Monetarny w Hongkongu uruchomi serię programów pilotażowych między innymi z bankami i firmami technologicznymi po to, żeby przetestować cyfrowego dolara hongkońskiego. No i projekty pilotażowe mają się rozpocząć już w czwartym kwartale tego roku. To jest kolejny kraj, który wprowadza C B D C. Natomiast Chainlink współpracuje ze SWIFT i buduje infrastrukturę tokenów właśnie dla SWIFT. Ta innowacja pozwoli i umożliwi instytucjom finansowym łatwą integrację z technologią blockchain właśnie za pośrednictwem technologii SWIFT. Zwróćcie uwagę, jak wygląda token Link w stosunku do dolara i token Link w stosunku do Bitcoina. Jesteśmy na bardzo, bardzo dużej stracie od czasów spadków z roku dwa tysiące dwudziestego. Lekkie odbicie w stosunku do Bitcoina, ale widać, że tutaj ten ekosystem jeszcze nie ma takiej sa- samodzielnej wewnętrznej siły. Kolejna informacja, a mianowicie Indie. Indyjski, indyjskie organy ścigania zamroziły ponad półtorej miliona dolarów zdeponowanych na giełdzie Binance, które rzekomo były powiązane z działalnością prania brudnych pieniędzy. Pytanie, czy takie zagrywki mogą wpłynąć na wartość wyceny tokenów B N B, czyli B N B, który, którego emitentem jest właśnie Binance. Zwróćcie uwagę, tak wygląda B N B w stosunku do dolara, natomiast w stosunku do Bitcoina całkiem nieźle się trzyma, a to ze względu właśnie na to, że giełda Binance zarabia w trakcie zarówno hossy, jak i bessy. I te opłaty transakcyjne, które oni zarabiają, dwadzieścia procent z nich około oni przeznaczają co kwartał na skup tokenów B N B z rynku oraz ich spalanie. W związku z tym ten token rzeczywiście ma prawo tutaj być pompowany i długoterminowo, moim zdaniem, rosnąć. Kolejna informacja, U S D C wchodzi do pięciu dodatkowych ekosystemów blockchain. Do końca tego roku ma działać na Arbitrum, N I R, Optimism i Polkadot, a na początku dwudziestego trzeciego jeszcze na Kosmosie. Tak wygląda market cap U S D C, czyli stablecoina, jednego z największych. I zwróćcie uwagę, odpływ mimo wszystko jest od pewnego czasu, a to po tych wydarzeniach, gdzie U S D C blokowało portfele dla użytkowników, którzy mieli jakikolwiek kontakt z Tornado Cash. Czy może nie tyle jakikolwiek kontakt, co jakiś istotny kontakt z mikserem Tornado Cash. Kolejna informacja, C F T C, i, czyli przewodniczący amerykańskiej Komisji Obrotu Kontraktami Terminowymi, czyli właśnie C F T C, ten pan Rostin Behnam powiedział, że regulacje wprowadzone przez C F T C mogą przynieść znaczące korzyści dla branży kryptograficznej, w tym potencjalny dwukrotny wzrost ceny bitcoina, który może nastąpić przy dobrze uregulowanej przestrzeni prawnej. No to jest ciekawa wypowiedź. Ciekawy jestem, czy tego typu wypowiedzi mogą wpłynąć rzeczywiście na wycenę bitcoina w najbliższym czasie. Jest to mimo wszystko przewodniczący Komisji Obrotu Kontraktami Terminowymi w Stanach Zjednoczonych. Natomiast Solana, Solana prześciga o wiele punktów wszystkie pozostałe ekosystemy, jeżeli chodzi o liczbę transakcji, łączną liczbę transakcji, ponieważ jest tu już ponad sto jeden miliardów transakcji na chwilę obecną, prawie sto dwa będzie już za niedługi czas. No a w związku z tym, e, ta liczba tych transakcji przekroczyła w tym tygodniu ponad pięćdziesięciodziewięciokrotnie więcej transakcji niż na sieci ethereum. Ethereum, przypomnę, które działa od dwa tysiące piętnastego roku, od sierpnia, a Solana od dwa tysiące dwudziestego roku działa, czyli znacznie później. To już tutaj jest pięćdziesiąt dziewięć razy więcej transakcji niż na ethereum, dwadzieścia dziewięć razy więcej transakcji niż na Binance, Binance Smart Chain, e, oraz pięć, dwieście dwa, e, razy więcej transakcji niż na Cardano ekosystemie, a na Polygonie i aż pięćdziesiątkrotnie więcej transakcji niż na sieci Polygon. Tak wygląda, e, cena Solany w stosunku do dolara i w stosunku do Bitcoina. Zwróćcie uwagę, ta żółta linia, ciekawa sprawa, ale to jeszcze widać, że tutaj ten ekosystem nie jest, e, tak silny wewnętrznie, żeby ten, e, te, te cenę, tę cenę w stosunku do Bitcoina samoczynnie pompować. No niemniej jednak jestem ciekaw waszych opinii, co sądzicie na temat ekosystemu Solana i czy waszym zdaniem ma on szansę w następnej hossie również na bardzo, bardzo wysokie wzrosty. Teraz przechodzimy do analiz twitterowych. Zwróćcie uwagę, D X Y, pokazana analiza, gdzie ten D X Y jest na szczytach lokalnych i według tej analizy Bitcoin może mieć w najbliższych wielu dziesięciu, dwunastu miesiącach, nawet d-, dwóch latach bardzo duże wzrosty. <laughs> No, o tym mówiliśmy na maxdata.app, tutaj ta analiza również była. Natomiast kolejna analiza na Twitterze również sugeruje wzrosty w stosunku do R S I, które jest bardzo nisko, jeżeli chodzi o R S I tygodniowe Bitcoina, miesięczne. Tygodniowe również R S I Bitcoina jest bardzo nisko, e, według tej analizy i również jest to bardzo dobry moment długoterminowo na zakupy.
Według tej analizy jesteśmy na punkcie, w którym możemy odbić się od wsparcia, od poziomu wsparcia, które w przeszłości były wyznaczane na tym poziomie w dwa tysiące siedemnastym roku, na tym poziomie w dwa tysiące trzynastym roku i ewentualnie jesteśmy właśnie na tym poziomie, które w przeszłości było bardzo dobrym wsparciem na odbicia. Ta analiza wskazuje na to, że ponad sześć tysięcy procent w dwa tysiące trzynastym roku Bitcoin urósł, a następnie spadł o osiemdziesiąt siedem procent. I zwróćcie uwagę, ile zrobiliśmy w tym czasie. I kolejna analiza również pokazuje te różnice pomiędzy hossą dwa tysiące trzynaście, siedemnaście a obecną, która miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I zwróćcie uwagę, ogromne, kolosalne różnice. No i być może już za parę lat znowu będziemy pokazywać tego typu wykresy, tylko tym razem, e, będziemy pokazywać ten wykres gdzieś tutaj na samym dole. Ja pamiętam dokładnie, jak jeszcze parę lat temu ja sam tego typu wykresy, e, pokazywałem z rokiem dwa tysiące siedemnaście i dwa tysiące trzynaście i również wskazywałem na to, że ten rok <laughs> będzie już niebawem tak bardzo, bardzo nisko pokazywany i rzeczywiście to się dzieje na naszych oczach. Kolejna analiza wskazuje na to, że znowu jesteśmy bardzo, bardzo nisko i ona wylicza liczbę dni od szczytu do dołka. W dwa tysiące siedemnastym to było trzysta sześćdziesiąt cztery dni, a teraz już jesteśmy trzysta dwadzieścia dwa dni od szczytu. W związku z tym teoretycznie jesteśmy bardzo blisko potencjalnego dołka. Według tej analizy bardzo duże odpływy ze strony górników są w momentach, gdy ten rynek rośnie, natomiast oni akumulują w momentach, gdy Bitcoin spada. I to też jest widoczne na narzędziach maxdata app. Widzicie, ta akumulacja tutaj wśród górników jest bardzo, bardzo widoczna i teraz oni w zasadzie mało wysyłają tych bitcoinów na giełdy, w związku z tym to jest pozytywny trend długoterminowy. Według tej analizy również jesteśmy na makro supporcie, czyli takim dużym supporcie również na Nasdaqu, również na S P pięćset, również na altcoinach. No i według tej analizy albo w górę, albo w dół, ale jeżeli spadniemy poniżej tego supportu, to będzie bardzo mocny spadek, co również sugeruje i następna, a nie, ta analiza sugeruje jednak wzrosty tutaj, zwróćcie uwagę. I wzrosty według, porównuje rok obecny do roku dwa tysiące dziewiętnastego, natomiast ta analiza już sugeruje właśnie tutaj jeszcze dojście do poziomu czternaście szesnaście tysięcy i szybkie wybicie. No i z tego poziomu zobaczymy, co się będzie dalej działo. Natomiast to już nie jest analiza, tylko to jest bardzo śmieszne zdjęcie, rok dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty drugi, tutaj taki dołek, następnie dwa tysiące dwudziesty trzeci i górka w dwa tysiące dwudziestym czwartym, potencjalnie predykcja dla Bitcoina.
Natomiast tutaj porównanie bitcoina w stosunku do jena, złota, juana, euro oraz funta brytyjskiego, gdzie te wszystkie pozostałe w poprzednich siedmiu dniach bardzo mocno spadły w stosunku do dolara. Funt brytyjski nawet o pięć procent, euro o trzy i pół procent, yuan o dwa procent, natomiast bitcoin wzrósł ponad sześć procent w ciągu ostatnich siedmiu dni, więc to też jest ciekawa informacja, gdy dolar jest tak mocny, ale już tak mocny, że być może w bardzo krótkim czasie on zacznie bardzo mocno spadać. To może być tydzień, to może być miesiąc, to może być parę miesięcy do tego spadku dolara, ale mówię taki krótki interwał czasowy w, w takim interwale kilkuletnim. Natomiast zwróćcie uwagę, gdy kapitał odpływa z największych innych walut, to wtedy on odpływa, ale przepływa do bitcoina. Również ze złota odpływa i przepływa do bitcoina. Okej. Jak można skutecznie analizować dane on-chain? Zwróćcie uwagę, wczoraj na livestreamie, ponieważ livestreamy robimy regularnie na naszych kanałach na Telegramie, wbijcie na te kanały. Zwróćcie uwagę, wbiliśmy w rynek na tym poziomie. Dlaczego wbiliśmy w rynek na tym poziomie? Ze względu na spadający wskaźnik D X Y, który tutaj sugerował na to, że on prawdopodobnie właśnie dolar zacznie w tym momencie tracić na wartości oraz ze względu na ten wskaźnik C B R, który wybił, wybił nam wtedy lokalnie niskie poziomy i sugerował, że potencjalnie mogą tutaj być wybicia w górę. W związku z tym te osoby, które były na livestreamie, mogły również brać w tym udział i tym samym zyskać dodatkowe fundusze właśnie dzięki tego typu livestreamom. <laughs> Ale oczywiście sami za końcu zawsze i tak decydujecie. A zwróćcie teraz uwagę, co się dzieje na listingach. Kolosalne wzrosty, jeżeli chodzi o listingi kryptowalut w ciągu ostatnich dni. MaxData Tier trzy wysyła właśnie takie informacje na stronie, ale również na Telegramie i również dzwoni Callerbot. Na telegra-, na Telegramie są wysyłane również informacje niejawne, poufne, nawet na kilka dni wcześniej przed listingami i zwróćcie uwagę teraz na te wzrosty. Tutaj Callerbot był na wzrosty trzydzieści siedem procent, już zrobił ten token, nawet już czterdzieści cztery procent od momentu Callerbota, który był wczoraj. Bardzo, bardzo duże wzrosty. Znowu Callerbot, alert był tutaj, Callerbot dzwonił tutaj, od alertu wzrost plus dziewiętnaście procent od wczoraj, od, od wczoraj, tak? Tak, od wczoraj, od wczoraj, od wczoraj. Kolejna informacja od dzisiaj, zwróćcie uwagę, dzisiaj plus dwanaście procent już wzrostu. Kiedy rano zadzwonił Callerbot o godzinie szóstej zero sześć, warto było wtedy wstać. Ja osobiście również z tego tokena skorzystałem, od razu nie wahałem się i zakupiłem go i również mam już go sprzedanego z dobrym dziesięcioprocentowym zyskiem, także jestem bardzo, bardzo zadowolony. Niemniej jednak może oczywiście tutaj się jeszcze wydarzyć dużo, za dzień, za dwa tutaj mogą się pojawić jeszcze potencjalnie większe wzrosty, ale zawsze najmniejsze ryzyko jest gdzieś na początku, z tego względu właśnie robimy te narzędzia i te caller boty, czyli te alarmy, po to, żeby to ryzyko minimalizować i maksymalizować ewentualne zyski. Dlatego myślę, że tutaj ten CallerBot rzeczywiście może być naprawdę, naprawdę fajnym rozwiązaniem i opłacalny, ponieważ daje nam fizycznie czasową przewagę przed innymi, przed rynkiem i jesteśmy tutaj w stanie wcześniej wejść, ewentualnie wcześniej przeanalizować da- dany token lub dobrze y, ustawić swoje wejście w daną pozycję. Ok, i na ten moment to by było tyle. To nie są porady inwestycyjne właśnie dlatego, bo ten rynek zmienia się bardzo, bardzo dynamicznie. Dla analityków rynku jest praca, dla użytkowników Tier trzy Lifetime, także na ten moment to by było wszystko. Dzięki wielkie, trzymajcie się i co? Niech hossa będzie z nami.